Boginki. Mitologia słowiańska. U mnie w domu jest takie powiedzenie dotyczące, odnoszące się do niegrzecznych dzieci, które szaleją, płaczą, kłócą się, czy cię boginki podmieniły. I właśnie o tych boginkach dzisiaj będziemy mówić. I co ciekawe, tysiąc lat po tym, jak, ponad tysiąc lat po tym, jak w Polsce zapanowało chrześcijaństwo, dalej te boginki istnieją, no przynajmniej w moim domu. Ale kim były boginki? Boginki były kolejnymi wrogimi względem ludzi przedstawicielami mitologii słowiańskiej. Były to takie złe duchy, kobiety, które szkodziły ludziom, zwierzętom, zwierzętom, które oczywiście posiadali ludzie. Ale co one robiły? Boginki porywały, podmieniały małe dzieci, zostawiając dzieci płaczliwe, dziwnie wyglądające, jakoś dziwnie zachowujące się. Albo gdy nie było matki, gdy na przykład gdzieś wyszła, albo w nocy, albo też robiły to siłą i zostawiały takie właśnie, tak jak w tym powiedzeniu na początku, dziecko niegrzeczne, nie zachowujące się tak jak trzeba, czy też bardzo chorowite, zostawiające to swoje dziecko takie niefajne, żeby ludzie się nim opiekowali. Mogły też porywać kobiety, żeby te opiekowały się ich dziećmi, czy też męczyły, dokuczały młodym matkom. Ja to tłumaczę tak, że wtedy można było, nikt nie wiedział o takim czymś jak na przykład depresja poporodowa i obwiniano o to boginki. Ale poza tym, poza tym, że męczyły te dzieci, mogły też atakować ludzi, bydło, wygląd różny. Albo przedstawiano je jako młode, nagie, bardzo ładne kobiety, albo o, wręcz przeciwnie, stare, brzydkie kobiety. Zamieszkiwały w rzekach, w wąwozach, w takich niedostępnych miejscach, ale blisko ludzi. Bały się dziurawca i było też kilka innych sam sposobów na tę walkę niejako z nimi. Kiedy już podmieniły to dziecko, tak to ujmijmy, wynosiło się to dziecko poza wieś, doprowadzało do płaczu, nie będę mówił jak, trzeba było się odwrócić, no i ta boginka, która podmieniła to dziecko, brała to swoje płaczące dziecko, które podrzuciła, a zostawiało to, które porwała. Kobiety po porodzie trzeba było chronić, nie powinny wychodzić, wieszano wianki w oknach, na kołyskach, można powiedzieć, trzeba było im pomagać. To jest właśnie to, co jest bardzo ciekawe. Coś, co teraz wiemy, co nawet niejako nie tłumaczymy tego, że trzeba pomagać tej matce, trzeba ją chronić, yy, trzeba być z nią. Wtedy tłumaczono, że należy to robić, ponieważ jest zagrożenie ze strony omawianych dzisiaj boginek.
Były to po prostu bardzo niefajne postacie w mitologii słowiańskiej. Nie ma kultury, która, dla których dziecko nie byłoby najważniejsze, a właśnie boginki stanowiły zagrożenie nie tylko dla dorosłych, nie tylko dla bydła, dla ludzi dorosłych, dużych, mogących się bronić, ale właśnie dla tych najsłabszych, najmniejszych dzieci i dla kobiet, które po porodzie, przed porodem oczywiście nie są tak odporne, no wiemy, na zagrożenia. Ale to jest ciekawe, że po ponad tysiącu latach nadal istnieje takie powiedzenie, czy cię boginki podmieniły. U was też, czy znał, słyszał ktoś o takimś powiedzeniu, czy tylko u mnie w domu dalej, w rodzinnym domu dalej to powiedzenie funkcjonuje. Czyli boginki, kolejny bardzo niefajny element mitologii słowiańskiej, znaczy postać niefajna, bo mitologia ciekawa. I to by było na tyle. Zapraszam na inne materiały o mitologii słowiańskiej, czy też mitologii greckiej. I inne materiały oczywiście też. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, udostępnij, poleć, pokaż znajomym, opublikuj na jakimś portalu społecznościowym, na jakiejś stronie, żeby ten materiał mógł dotrzeć do jak największej grupy ludzi, czy też inne materiały. Zapraszam też na inne kanały. Wszystkie linki znajdują się w opisie. Twoje wsparcie, Twoja aktywność dopinguje mnie do dalszej pracy, więc jeśli czekasz na kolejne materiały, na kolejną moją pracę, możesz mi w ten sposób pomóc. Dziękuję za uwagę i oczywiście do usłyszenia.